Witam. Tym razem sprawdzę ostrość na słodko, a mianowicie sprawdzę nowe ostre żelki zakupione akurat w Żabce. Sprawdzę akurat żelka opartego na papryce Jalapéno, a następnie sprawdzę żelka bazującego na papryce Ghost Pepper, czyli na papryce ostrości z wyższej półki. Tak się te żelki prezentują. No są to akurat takie pojedyncze, całkiem duże żelki i są one deklarowane jako ostre. Najpierw sprawdzę wersję z Jalapéno. Żelek zawiera poza papryką Jalapéno również kwaśne jabłko, jak tutaj jest podane na opakowaniu. Oba żelki pochodzą z takiej strony giant gummy bears kropka com. O tutaj, jak widzicie. Oba żelki ważą akurat pięćdziesiąt gramów. No czyli jest to akurat całkiem sporo jak na pojedynczego żelka. Tutaj możecie sobie akurat zobaczyć skład. Tak wygląda pakowanie z tyłu w całości. A tak się prezentuje akurat opakowanie żelka z Ghost Pepper. I ten żelek, żelek jest akurat z wiśnią. Skład tego żelka prezentuje się w ten sposób. Tu możecie sobie zobaczyć. A tak wygląda całość z tyłu. Było akurat parę shortów, relacji na TikToku z tego, z tych żelków, ale nie widziałem, by ktoś z jakiegoś polskiego ostrościowego kanału, takiego większego, sprawdzał te żelki, więc ja akurat zdecydowałem się te żelki sprawdzić. Najpierw zacznijmy akurat od wersji z Jalapéno, czyli tej. No to rozpakuję. Oczywiście tu mam ręcznik papierowy jak zawsze.
Pierwsze wrażenie zapachowe? Ocenie? No czuję po prostu yy, mocny zapach jabłka. No czuję po prostu zapach takiego zwykłego marketowego żelka. Yy, także tu się unosi po prostu yy, mocna jabłkowa słodycz. Ale tutaj żadnych papryk nie czuję. Czuję po prostu taką naturalną żelk- żelkową słodycz, jak w przypadku większości żelek z marketu. Dobra. I tak wygląda ten żelek w całości. To jest taka... Yy, to jest, on jest w postaci po prostu takiej papryczki. Takiej dużej. No ja go po prostu zjem powoli, dokładnie przeżuwając, a potem sobie zrobię dwie minuty afterburna i tutaj będę wam pokazywał. Dobra, no to myślę, że nie ma co obijać bawełnę. Yy, jedziemy. Na razie poczułem słodycz, lekko ostrość. Ostrość poczułem, ale na razie to była lekka ostrość. Gryzę dalej. O, teraz trochę ostrość urosła. Po kolejnym przełknięciu. Nawet czuć jakąś ostrość. Mimo że tu jest tylko jalapeno. No jak ktoś nie lubi ostrego, no to może być nieźle zaskoczony tym produktem. No już nie polecałbym dawać tego żelka dzieciom w formie żar- żartu. No tak, ostrość to jest rangi lejsów z jalapeno i serem.
Poszło? No sobie tu trochę odczekamy, zanim się uspokoi. No powiem tak. Od razu przy yy, pierwszym rzuciu już poczułem jakąś yy, lekką ostrość. Yy, poczułem na początku taką fajną żelkową słodycz, yy, taką jabłkową. I właśnie ona akurat yy, w smaku akurat dominowała. Yy, także smak tego żelka z jalapeno jest yy, no taki sam jak w przypadku takich zwykłych marketowych żelków z jabłkiem. Także w smaku nie czuć było jak jakichkolwiek papryk, no tylko po prostu taką czysto pikanterię. Już akurat przy pierwszym rzuciu mogłem poczuć taką niewielką nutę pikanterii, a po kolejnych przełknięciach no to ostrość, ostrość trochę coraz bardziej rosła, ale nawet na samym końcu wciąż ostrość nie urosła do jakiegoś większego poziomu. Cały czas jest to lekka i przyjemna ostrość. Także jak na produkt z jalapeno, no to jest nawet wyczuwalna ostrość, biorąc pod uwagę, że jest to taki produkt marketowy w takim ogólnodostępnym sklepie dla każde, każdego. No już nie polecałbym dawać żelka dzieciom, którzy nie lubią ostrego. Ale dla osób, którzy lubią ostre rzeczy w jakikolwiek sposób, no to polecam. No jest ostrość akurat dla każdego. Bo to jest to akurat lekka i przyjemna ostrość. No dobra. Także całkiem y, ciekawy produkt. No mi się nawet spodobał. No niestety tylko wadą jest cena, która wynosi y, tak ponad dziesięć złotych. No także niestety jest to trochę sporo jak na jednego żelka. No ale jednorazowo można sobie sprawdzić, tak wyjątkowo. Ale żeby tak regularnie kupować, no to raczej nie. No dobra, przechodzimy teraz do ostrzejszego żelka z Ghost Pepper, i który też zawiera wiśnie. Tutaj już sobie akurat włączę afterburna pięciominutowego. No, coś się zacięło.
Dobra. Teraz poszło. Zaraz ocenię zapach. Hmm. W przypadku ostrzejszego żelka, no to zapach też jest taki słodki. Jak w przypadku takiego żelka po prostu marketowego. No tylko tu akurat czuję taki mocny zapach wiśni, no bo ten żelek jest akurat wiśniowy, a nie jabłkowy. No a papryk tutaj też nie czuję. Nie unosi się tutaj jakimiś paprykami ten żelek. Także to może, może być zdradliwe, jeśli to okaże się naprawdę być ostre. Wszystko wiem, wszystko. Dobra. No to zbliżę oczywiście do kamery obowiązkowo, komisyjnie. No ten żelek też jest w postaci takiej dużej papryczki, pięćdziesięciogramowej. No i tego też po, po, spróbuję zjeść wolno. Bez jakiegoś szybszego połykania. Sprawdzamy. Słodkie. No trochę takie szczypanie w języku czułem jeszcze przy żuciu. O, teraz po przełknięciu już uderza ostrość. No a teraz już czuję, że ostrość się robi wyraźnie nawet. No a teraz coraz bardziej piecze. No to już nawet czuję ostrość, a nie, a nie tylko pikantność. No słodycz jest tu trochę już zagłuszana przez ostrość. Nie czuję gorzkości papryk, ale czuję, jak ta ostrość zaburza uczucie słodyczy wiśniowej.
No konkretna ostrość nawet jak na taki produkt. Zjedzone? Afterburn? Pięciu, pięciominutowy? No, powiem wam, że to ostrość tego żelka jest nawet konkretna. Jak na taki produkt z marketu. Tu zdecydowanie mogę powiedzieć, że nie jest to taka zwy-, zwykła pikantność, ale czuję, że to jest nawet już konkretna ostrość. I czuję, że ta ostrość się cały czas utrzymuje na, na nawet takim wyraźnym poziomie. No może tak ostrość buzi mi przypomina takiego jednego czerwonego chipsa z Szwecji. Mówię o Hot Chip Challenge w takiej czerwonej trumnie. Tak? Może ostrość takiego całego żelka jest zbliżona do takiego jednego chipsa, ale ostrość tego żelka może nawet nieźle zaskoczyć. No bo ja się tutaj spodziewałem takiej już lekkiej ostrości, lekkiego szypania. O dziwo, ostrość się nadal utrzymuje całkiem wyraźnie. Minuta dwadzieścia minęła. No czuję rozgrzany język, rozgrzane wnętrze buzi. Jak dotykam językiem wnętrza, no to czuję takie, no parzenie po prostu. Czuję też ciepło na wargach. No i, i tu mogę powiedzieć, że już początkującym nie polecam tego produktu. Żelka z jalapeno jak najbardziej polecam, ale tego, że żelka z Nago Jolokia, no, no to już nie polecam osobom, którzy zaczynają przygodę z ostrością. I tego żelka zdecydowanie odradzam dawać w formie żartu, no bo to może być już nieprzyjemne, naprawdę.
No cały czas jeszcze ostrość czuję. To znaczy, na spokojnie już przy, przy, przesiedzę z tą ostrością, ale czuję, że ta ostrość cały czas siedzi. No dobra, może teraz już tak powolutku już tak opuszcza. No bo tak po pierwszym już poczułem prawdziwe uderzenie ostrości. Po drugim gryzie, no to ostrość jeszcze bardziej dała się we znaki. I tak dalej. Wraz z każdym przełykaniem ostrość coraz bardziej rosła i rosła. A po zjedzeniu tego żelka w całości, no to ostrość jest jeszcze większa. I, i, i akurat się utrzymuje przez dłuższy czas. I tak szybko nie chce zejść nawet. To znaczy, nie wydaje mi się, żeby przebijało tego chipsa, ale tak ostrość jest nawet zbliżona do tego chipsa. I jak mówiłem, nie polecam tego osobom początkującym. Dla osób, osób wprawionych to, no to będzie akurat przyjemne. Ale jak mówiłem, nie jest to produkt dla każdego. Ale jak na... Ale jeśli to jest lekko ponad dziesięć złotych za takiego jednego całkiem sporego, smacznego i ostrego żelka, no to nawet polecam za tak konkretną ostrość dla sprawdzenia tego produktu. I polecam po, po prostu fanom takich wrażeń mocnych. No już tak lekko się nawet na nosie mokro robi. To znaczy na razie nie ma jakiejś wody z nosa, ale czuję, że mi się tak mokro robi na nosie. Zobaczcie, ile zostało. No, piętnaście sekund. No już teraz buzi ostro się uspokaja. To chwilka i zaraz afterburn zostanie zakończony. Poszło? A, no i dodam yy, takie słowa, że ten, że początkowo te żelki chciałem sprawdzić prywatnie, no bo nie spodziewałem się, że to będzie jakaś taka mocna ostrość, bym chciał robić nagrywkę. Ale po degustacji tego żelka z Ghost Pepper i potem jak dowiedziałem się, że on jest taki mocny, no to zdecydowałem się jednak sprawdzić tego żelka.
No bo po tym jak zjadłem te y, żelki w czwartek, no to w przypadku tego żelka z jalapeno, no to jak możecie się domyśleć, to było spoko. Yy, szybko ostrość akurat yy, zgasła, lekka była pikanteria. A w przypadku tamtego żelka z Ghost Pepper, no to no to wtedy poczułem takie lekkie ciepło na klacie, lekkie ciepło na brzuchu, ale ale nie przerodziło się to w ból. No i powiem, że nawet po tamtym żelku z Ghost Pepper nawet leciutko przypiekło na jedynce. Na dwójce już nie, ale na jedynce troszeczkę poczułem. Ale tak to było znośnie. No dobra. Afterburn zaliczony, czyli reasumując. W przypadku tego żelka z jalapeno, no to żelek jest akurat bardzo smaczny, jabłkowy. Ostrość była lekka, ale była akurat wyczuwalna. No ale w tym przypadku żelka z jalapeno, no to była akurat niewielka pikanteria. Także ostrość jest akurat dla każdego, kto interesuje się ostrością. No i tak tego żelka bym tak przyrównał do tych ostrych chipsów z jalapeno i serem. No i tak jak na produkt Żabki z jalapeno, no to ostrość jest nawet dobra. Na przypadku tego żelka z Ghost Pepper, no to no ostrość jest większa niż się spodziewałem. No smaku nadal czułem taką fajną słodycz. Czułem akurat bardzo fajny smak wiśni. Papryk też nie poczułem, no ale ostrość trochę już przytłumiała tę słodycz wiśniowo. No co do ostrości, no to poczułem takie nawet wyraźne grzanie w buzi przez cztery minuty, a po tych czterech minutach, no to ostrość już buzi zaczęła słabnąć. No i tego produktu już akurat nie polecam osobom początkującym. No ten produkt już jest akurat bardziej dla osób, którzy już są trochę wprawieni w ostrość. Ale jak na produkt taki, że to jest to akurat nawet mocna rzecz. Polecam. I jak mówiłem, no ostrość bym tak przyrównał do tego chipsa czerwonego, czeskiego, Hot Chip Challenge, w tej czerwonej trumnie. No i to tyle. Także towary warte sprawdzenia. Dzięki za obejrzenie, cześć, pozdrawiam, pa, trzymajcie się.